Dzień dobry, witam na kanale Tam i z powrotem, ja was Sejsony. Udało się wrócić na pole. Całe szczęście, że jeszcze nie zasiane, więc jest szansa coś pokopać, coś odkryć. Zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie. Pamiętajcie cały czas o Agacie, bo cały czas potrzebuje naszej pomocy. Walczy o każdy dzień. Można powiedzieć o przetrwanie w powrocie do normalności. Cóż, ja nie przedłużam, lecimy. Dzisiaj będą zmienione ustawienia z poprzedniego odcinka. No i zobaczymy, co uda się wyciągnąć. Program naprawdę dość ciekawy, także dzięki jeszcze raz Złoty Szpadel, mega, mega filmik, naprawdę zrobił robotę. No i zobaczymy. No cóż, ja nie przedłużam do pierwszego sygnału. No to lecimy z pierwszym sygnałem na żywo. 17. Dobra. Mamy wykopane, to namierzamy. Dobra, jest przede mną. I chyba to będzie coś okrągłego. Guzik. Od czego zaczniemy dzisiaj? <laughs> No. Drucik zwinięty w kółeczko. <laughs> No cóż, lecimy dalej. Mam nadzieję, że ten sygnał będzie. Tutaj będzie coś ciekawszego. Ładny sygnał 62. A trochę wieje dzisiaj. No i spróbujemy namierzyć. Dobra. Dobra, jeszcze w dołku.
No i co jest? Beł się zmył? Dobra. Jest coś tutaj. Nawet mam w ręku. <laughs> Oby nie znowu drucik zwinięty w kółeczko. Ale chyba tym razem nie będzie krągłość. Tylko co to za krągłość? O! Zaczynamy od perelka. Jak ładnie. Rocznik. O jejku. Ale zajazd. No cóż. 40 chyba 9, bo tutaj chyba dziewiątkę widać. Ale jest. Jest pierwsza monetka. Mega. Kolejny ładny sygnał. Kopiemy. Jeszcze w dołku. Wykopane. To namierzamy. Gdzieś tu. Nawet mam w ręku. Czyżby? A, no proszę. Mam guziczek. Gaciaczek, bogaciaczek, ale jest. Kolejny sygnał już wykopany. No co tym razem? O! No to... <laughs> Kurczę, mój pierwszy. Ale numer. Widziałem, że delikatnie bije pod stalowy. Ale stwierdziłem, że kopnę sobie. I zobaczcie, jaka niespodzianka. Ciężarek. Odwagi. No mega. Mój pierwszy. <laughs> Cieszą takie rzeczy. Kolejny sygnał, tym razem 42. Ładny, stabilny. To kopiemy.
Gdzieś albo już na wierzchu, albo przy tej granicy szpadla. Dobra, wykopane. To lecimy z namierzaniem. Dobra. Jest w ręku. O! O kurczę. No to mam coś ładnego. Wow. Wow, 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 wow. No to robi się ciekawie. Ale piękne. O kurde. Zobaczcie. Jakby kurde jeszcze pierdoła ze mnie. A nie, to się odczepiło. Dobra. Słuchajcie, tak jakby jakieś zapięcie od książki. Tu tak jakby część zamka była, tak, bo to było przyczepione. No. Kolejny ciekawy element. Kolejny sygnał wykopany już. Sygnał 38. Coś mi mignęło czarnego. Dobra, mam w ręku. O! No. <laughs> No to mamy monetkę. Czyżby? No. Jest monetka. Jest monetka, ale... O! <laughs> No to jest ładnie. No skoro jest jeden grosik międzywojnia, no to Kaszubski, pozdrowionka. Ave Nocta. <laughs> No jest super. O kurde, jeszcze mi wypadło. I kolejny ładny sygnał. Tym razem 29. Stabilne. I chyba wykopany, ale się dzisiaj rozwiało.
A nie, jeszcze nie wykopane. Kurde, jeszcze go przerzuciłem, no. Dobra, mam w ręku. No i jest coś zielonego. Ale co to będzie? Czyżby? <laughs> No nie wierzę. <laughs> Gdzie jak gdzie, ale nie na tym polu. Ale piękny. <laughs> O wow. Ależ piękny pierścień. Ależ piękny pierścionek. Nie no, cudo. Cudeńko. Ale będzie piękny po wyczyszczeniu. Wow. Kurde, czy tylko miedziucha? Chyba miedziucha. No ale kurczę. Jest przepiękny. <laughs> Kolejny sygnał. Czy wart nagrania? Zaraz się okaże. Kopiemy. Wykopane nawet. Chyba. Dobra, jest gdzieś tu. Trzymam w ręku. Gdzieś tu. A co tym razem? Jakaś drobinka. Tylko czy to moneta, czy będzie zwykły jakiś krążek? No, jest orzełek. Czyli będzie PRL-ik. Ale jaka drobinka. O proszę, jeden grosik. Jeden grosik, ale to obstawiam, że będzie 49. Ciekawe co tym razem. Sygnał 52.
O! <laughs> Jest kolejna krągłość. Ale cóż to będzie? Coś większego. Nie drobinka. Obstawiam PRL-ik, chociaż... O nie! <laughs> Kolejne. Mam kolejne międzywojnie. Tym razem 5 groszy. Ależ przepiękne są te monety. 1923. No mega. Jest. Kolejny ładny sygnał. 52. Gdzieś chyba na pograniczu. Czyżby? Kolejna krągłość, kolejna drobinka. Ale co tym razem? No, pięknie. Mamy różnorodność. Tym razem mamy pół kopiejeczki 1876. A nie, to nie jest pół kopiejki. To jest 1/4 kopiejki. O kurczę. Moja pierwsza taka monetka. I to nawet... Wow, ale przepiękny stan. Aleksander II. No. <laughs> Nie no. System rozwalony dzisiaj. I kolejny ładny sygnał, 62. Już wykopany. Także wystarczy go tylko znaleźć. Gdzieś się potoczył, czy jest głębiej? No kurczę, gdzieś tutaj było. Dobra, coś jest tutaj. No proszę. <laughs> Kolejna krągłość. Ale numer. I kolejne mamy 5 groszy. Międzywojnie. No pięknie. Pięknie się robi. 1923. Jak mnie te monetki cieszą. Ej, jak żałuję. Kurczę, nie włączyłem kamery. Wyskoczyła krągłość. Myślałem, że to będzie monetka. A zobaczcie. Chyba mam kolejny przepiękny guzik. Obstawiam, że jakiś cywilny. Ale z przepięknym, nie wiem, kwiatkiem. Ale super. No szkoda, że bez uszka. Ale jest ładny. Mega. Kolejny do kolekcji. I kolejny sygnał. Ładny był. 43.
Coś tu jest. Krągłość? Guziczek? Coś okrągłego. No to mam guziczek. Ale jaki to będzie guziczek? Co prawda bez uszka. Albo pognieciony, albo jakieś ma wytłuczenia. No, może być ciekawe. Może być ciekawy, ale to będziecie mieli go już po wyczyszczeniu na końcu filmu. I to będzie chyba jeden z ostatnich sygnałów. Jest ładny, 83, 84. Gdzieś tutaj przede mną. No to zaraz zobaczymy, czym zakończymy poszukiwania. Raczej nie wykopałem. No nie. Gdzieś jeszcze w dołku piszczę. Czy już? Już. Gdzieś tutaj. No. Wow. <laughs> Zakończamy monetką. A jaka to monetka? O kurczę. No, jest pięknie. Nie no. Może być sreberko. I to będzie sreberko. <laughs> Zaczęło się od perelka. Kończymy sreberkiem. Kongresówka. 1860. No to lecimy z podsumowaniem. No pięknie się zaczęło. 2 razy 5 groszy międzywojenne. I jeden grosik. 1/4 kopiejki. Moja pierwsza taka monetka. Ta jakaś dziwna nabijka. Nie mam pojęcia, co to jest. Jakbyście wiedzieli, to prośba o pomoc w identyfikacji. 2 razy PRL-ki, 10 groszy, 1 grosik. Ciężarek. <laughs> Ciężarek zrobił mi dzień. <laughs> Fajna, fajna sprawa. Mój pierwszy taki. Cóż to jeszcze?
Może zaczniemy od guziczków jeszcze. Trzy guziczki, ten przepiękny motyw kwiatowy. No i mega strzał, mega strzał dnia, przepiękny pierścionek. No jest wielki, powiem wam. <laughs> Cóż tu jeszcze? No i na sam koniec, zaraz po monetce, którą za chwilę wam pokażę, wyszła przepiękna klamereczka w super stanie. Jest kompletna, w pełni sprawna, także mega. No i to, co myślałem, że było sreberko, to się okazało, że jednak to jest jeden krajcar. Jeden krajcar, Mennica B, 1860. Także wypadł naprawdę mega. Cóż, pole kolejny raz zaskoczyło niesamowitymi fantami. Tak jak zresztą widzieliście, 3 godziny kopania. No i tyle fantów, co dzisiaj wyszło, to nie pamiętam, żebym miał taki dzień konia dosłownie. <laughs> Na pewno będę chciał wrócić na to pole, o ile oczywiście będzie taka możliwość przed zasianiem. Na pewno z tymi ustawieniami, które mam, bo zrobiły niesamowitą robotę i na pewno z tymi ustawieniami będę musiał wrócić na kaszubowe pole. <laughs> Także jak będziemy z Kaszubem kopać, na pewno z tymi ustawieniami, bo jest szansa powyciągania jeszcze sporo, jeszcze sporo rzeczy, tym bardziej, że tamte tereny są naprawdę owocne fanty. Cóż, ja nie przedłużam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki, że jesteście. Do zobaczenia. Hej.